Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 18 lipca 2025 roku. No i co, mamy nową emotkę, czyli Larger Than Life za 500. Tak się prezentuje. Birds of a Feather. Pobudka. Shout za 400. Złowrogi plan za 500. Daj się ponieść. Dzikość. Tańcz z Fisherem. Powrócił Marshmello. I mamy nowy zestaw mistrzyni grzędy za 1800. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Hensey za 1200. Tak tutaj wygląda. I styl Lego. Rozbijacz jajek za 800. Coolczak za 400. I strzał z jajem za 500. Przeklęte sny. Niebiańskie. Pękające bańki. Śliski syren za 2000. Uderzeniowy nawigator mecha za 1400. Szanta dla całego składu za 500. Kręcenie talerzami za 200. Siekacz balonowy za 500. Kosa wyścigowa za 800. Wieczny odkrywca za 1200. Na miejsce za 200. Omen za 2000. Mroczny Rex za 1200.
Precyzyjne kopnięcie za 200. Ładunek za 500. Zestaw malowany zmrok nadal w sklepie. Diuna to samo. Luzacki lipiec nadal w sklepie. Luz to samo. DC nadal w sklepie. I mamy nowe buty, czyli przemierzacze pustki Kintsugi za 800. Wakacyjne papucie za 600. Gwieździste buty za 800. I Air Jordan 4 Retro Abundance za 800. Powróciły Air Jordan 4 Black Anthracite i Air Jordan 4 Nigel Brick by Brick. Buty to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Bruno Mars nadal w sklepie. I mamy nowe ścieżki jamowe, czyli That's What I Like za 500 i Locked Out of Heaven. I po raz pierwszy w sklepie mamy ścieżkę jamową Young, Wild and Free. I mamy nowy pakiet startowy Oświecona Hypatia za 19 zł i 99 groszy. I mamy w nim Oświecona Hypatia. Tak się tutaj prezentuje. Styl Lego. I siedziba Hypatii. Powrócił pakiet Mecha-Tatko. I ten pakiet powrócił po ponad 1100 dniach, także bardzo rzadki powrót. I powrócił jeszcze pakiet startowy Jad, ale mi go nie pokazuje, bo go posiadam. A nie było go w sklepie prawie 1800 dni, także mega rzadki powrót. Nie ma już dzisiaj Kobiety Kot z komiksu, Mortal Kombat, pakietu Graficiarska Rewolucja, pakietu Sara Ninja, pakietu startowego Xeric i pakietu zadań Akademii Saint. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLON w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.